Cześć, witam wszystkich. Słuchajcie, dzisiaj taka sytuacja z takim gołąbkiem. Dzisiaj postanowiłem nagrać film. Dzisiaj jest 15 sierpień, o, święto. Także jest troszeczkę czasu. No i słuchajcie, opowiem wam historię. Mam takiego kolegę z okolic Rawy Mazowieckiej. I on do mnie zadzwonił i powiedział, że do jego garażu, do takiego domu jednorodzinnego na działkach wszedł gołąb, a on wie, że ja lubię gołąbki, no i zadzwonił do mnie, powiedział, że w garażu ma takiego gołębia, zamknął garaż, zamknął drzwi, no i żeby przyjechać sobie tego gołąbka zabrać. Mówię, no cóż, no wczoraj wieczór pojadę, zobaczymy co tam jest, co tam on zamknął. No i weszliśmy do garażu. Nie nagrałem tego łapania w tym garażu, no bo to wiadomo, może sobie ten mój kolega nie życzył, no ale wie, że ja nagrywam na YouTube'a, także w domu postanowiłem, że nagram na spokojnie. No i proszę bardzo, gołąbek pocztowy, tipes jest, obrączka jest, fajna samiczka, siwa, bardzo miła. No i od razu po złapaniu rozkładam skrzydła. No i spójrzcie, fryzjerzy dobrze zarabiają i nie śpią. <laughs> Spójrzcie, jedno wycięte skrzydełko, a drugie ok. Drugie jest ok. Dlatego podejrzewam, że ten gołąbek wszedł do garażu, do tego mojego kolegi, bo gdzieś się zerwał, bo czuł się silny w sobie. Tutaj miał wszystkie pióra, myślał, że ma wszystkie pióra, no i zaczął lecieć. No ale niestety sił mu brakło, no i gdzieś spadł do niego na działkę. No i potem czy był głodny, nie wiem. No i szukał gdzieś jakiegoś schronienia i wszedł do niego do garażu. Dlatego ta samiczka tam się zatrzymała. No i tu jeszcze wam pokażę Tipeza. Tipez Taurisa. Oczywiście już nie ma naklejki. Nie ma naklejki z numerem telefonu, bo łapacz zdjął na 100%. Także o, taka sytuacja. Także o, taka sytuacja. Ale już spójrzcie, już zaczyna odrastać nowe piórko. Także nie jest to taka tragiczna sytuacja, bo już widać po pewnym czasie to już było zrobione. Gołąbek bardzo miły, bardzo fajny w budowie. Taki fajny, bystry.
No i słuchajcie, już gdzieś miał niedaleko do domu, bo to jest oddział 0226, czyli mój oddział tutaj z moich okolic. Rawa Mazowiecka, Biała Rawska i tak dalej. Także numer gołębia 10 880. Jakby ktoś pomógł w zlokalizowaniu właściciela, także gołąbek do oddania w 100%. Tylko wiecie, no trzeba znaleźć właściciela. Ja nie mam takich możliwości, nie wiem jak to szukać po numerze obrączek gdzieś w internecie, po jakichś listach i tak dalej. Jakby ktoś miał jakiś dostęp do takich rzeczy, żeby znaleźć właściciela, ewentualnie przeze mnie się skontaktować, żeby obejrzał film. Także gołąbek do zwrotu, no bo zadzwoniłbym sam, ale no wiecie, od razu był na pewno naklejka zerwana z numerem telefonu z Tipeza. Także nic z tego. No i tyle. No gołąbek bardzo fajny. Bardzo fajnej budowie. Taki naprawdę w sobie jak strzała. Ja się na nich nie znam, no ale nie pochwalamy też takich rzeczy, o takiego wycinania. Tak się nie robi, no ludzie. Gołąbek spadł, bo nie miał już siły dalej lecieć. I czeka na właściciela. Dobra, także standardowo zachęcam do subskrybowania mojego kanału, dodawania łapek w górę. Napiszcie w komentarzu, co sądzicie o takich łapaczach i o takich rzeczach. No i jeśli ktoś by chciał pomóc, to prosiłbym, żeby namierzyć właściciela. Gołąbek będzie do oddania, niech się ze mną jakoś skontaktuje. Przez Facebooka możliwe, Gołębiarka Michała, albo przez YouTube'a w komentarzu, to ja się odezwę do tego pana, nie ma żadnego problemu. A już mówię, już gołąbek ma gdzieś blisko, bo już jest, to jest mój oddział, także już gdzieś już był niedaleko swojego domu. No dobra, to jeszcze raz zachęcam do subskrypcji, dodawania łapek w górę, dodawania komentarzy. Także dzięki, cześć, trzymajcie się.